No i witamy z Florencji. Jesteśmy we Florencji. Przed nami najważniejszy zabytek, czyli katedra <coughs> Santa Maria del Fiore. <coughs> Sorry. No, wow. Wow. Mi scusi. Fasada katedry Santa Maria del Fiore jest wielobarwna. Tworzą ją marmury: zielony z Prato, biały z Carrary, czerwony z Maremmy. Kolorowy kamień ułożony przede wszystkim w geometryczne wzory zdobi wszystkie elewacje katedry. W najstarszej części od strony południowej znajduje się portal zwany Porta della Mandorla. Nad wejściem w owalnym obramowaniu znajduje się płaskorzeźba przedstawiająca wniebowzięcie Marii. Trzeba przyznać, że naprawdę robi ogromne wrażenie. I chyba e, zdecydowanie bardziej podoba mi się e, ta katedra, a rozja-, rozjadą mnie, aniżeli e, katedra w Mediolanie. Oczywiście w Mediolanie też jest przepiękna, to, to bez dwóch zdań, ale ta robi na mnie większe wrażenie. Zdecydowanie. Jeżeli chodzi o pogodę, to jest bardzo wietrznie, taki zimny wiaterek, ale na słońcu jest mega przyjemnie, cieplutko. Katedra została zbudowana w miejscu wcześniejszego kościoła katedralnego Santa Reparata z czwartego wieku. O, tutaj widzimy, że też jest część odrestaurowywana. <laughs> Tak, no powiem Wam, że no niesamowite. Ja po prostu jestem pod ogromnym, ogromnym wrażeniem. Zachwycamy się tymi detalami, słuchajcie, no niesamowite, ja pierdolę. Incredibile. Muszę się nauczyć trochę włoskiego. Jak będziecie chcieli wejść, słuchajcie, na tę bazylikę, to oczywiście jest to realne. Nie należy ta atrakcja do najtańszych, to od razu Wam mówię, bo dlatego ja, ja nie wchodzę, no bo trochę za drogo. A, a i tak bardzo dużo ta wycieczka niestety nas uczyniła. Ehm, ale historię opowiem Wam po prostu w jakimś oddzielnym vlogu, ale część z Was na pewno kojarzy, bo mówiłam o tym nieraz. W każdym razie kolejki są gigantyczne, naprawdę, słuchajcie, ta kolejka ciągnie się tam bardzo, bardzo daleko. No najlepiej sobie to zarezerwować yy, przez internet. Zdecydowanie, nie? Wow.
W tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym szóstym roku podjęto decyzję o budowie katedry według projektu architekta Arnolfa di Cambio. No i bardzo blisko e, głównej bazyliki jest Bazylika San Lorenzo i ona jest budowana tak na planie krzyża łacińskiego. Co to oznacza? Oznacza to po prostu, że po prostu była budowana tak jak większość na przykład kościołów w naszej Polsce. Tak. No. To jest zupełnie inny styl. Daleko odbiegający od tego, co miałyśmy przed chwilą na, na Piazza El Duomo. Ale to nie znaczy, że nie jest warta uwagi. Tak? Bo to jest trochę inaczej. Rzymskokatolicka oczywiście. Fajne. Bazylika była budowana od roku tysiąc czterysta dziewiętnastego do lat osiemdziesiątych piętnastego wieku. O, proszę bardzo, mamy Torre di Adolfo, Andolfo, przepraszam. E, tu mamy kolejną fontannę Neptuna. Także idziemy sobie zobaczyć wszystko. No, powiem Wam, że to jest niesamowite po prostu, ile tu jest bardzo ciekawych rzeczy. W sensie budynków, budowli. W ogóle te kamienice są też bardzo ładne. E, tutaj we Florencji na przykład dużo bardziej widać, że są to odnowione kamienice. E, widać, że tu jest troszeczkę więcej pieniędzy. Mm, ale też to jest dosyć drogie miasto, bez dwóch zdań. Na samej głupiej kawie widać różnicę. No, ale rzeczywiście wszystkie te bazyliki, zamki, <laughs> monumenty robią ogromne, ogromne wrażenie. Tutaj mamy Palazzo Vecchio i dziewięćdziesięciopięciometrową wieżę Arnolfo, która no, wyróżnia się na tle miasta. Trochę tutaj wieje i wszyscy są mokrzy. <laughs> No. Ciekawe, bardzo ciekawe e, fontannki. Ale tu mokro, nie? Jesteśmy przy moście Złotników.
Kjo është Ponte Vecchio, do të thënë se është gjithë këtë ka
Dlaczego tak się nazywa? No dlatego, że dużo tutaj złotników. <laughs> Ludzi wytwarzających w przeszłości. Chociaż teraz też są niby sklepy z biżuterią. I mamy tutaj rzekę Arno.
Është lezetshëm.
Proszę bardzo. Most Złotników to najstarszy most we Florencji na rzece Arno. Został zbudowany z ciosów kamiennych w latach tysiąc trzysta trzydzieści pięć do tysiąc trzysta czterdzieści pięć. No i jesteśmy na tym moście, no i tutaj rzeczywiście aż oczy bolą od, od złota.
Wszędzie.
Przyjeżdżając do Wenecji czy do Florencji, to trzeba mieć worek pieniędzy. Tak jest, zdecydowanie. Ja pierniczę. Oko można nacieszyć. Ceny są pozasłaniane, więc na pewno, ale Jezus Maria.
Pewnie mnie nawet na to nie stać.
Tu, no, nie jesteś sama. Palazzo Pitti. Tu mamy też taki re-, renesansowy, y, styl i tutaj jest jakaś galeria bodajże. Ale tak jak stwierdził się z koleżanką, tutaj to jest totalna patelnia, bo zobaczcie, tu jest sam beton, mury, nie ma żadnego drzewa, nic kompletnie. Mamy też piękne kamienice. Tutaj, słuchajcie, są, y, osoby, które są tak uzdolnione, wiecie, oni tutaj malują na żywo i te wszystkie obrazki są po prostu przez nich malowane. No incredible, naprawdę. Super. Po długiej męce dotarłyśmy <laughs> do y, takich schodów, które prowadzą na punkt widokowy. Piazza Michelangelo Angelo. Angelo, chyba po włosku, Angelo to by było po hiszpańsku, nie? Także idziemy w górę. Idziemy tam. Tu mamy jakąś fontankę. Tu jedzie auto. Jedzie auto, więc poczekamy. Ale wszędzie są fontanki. I no, robi to wrażenie. Ale wejście już nie będzie takie fajne. <laughs> Idziemy. Ja uwielbiam takie rzeczy. Po prostu takie fontanki, ogrody zielone. Dobra, Ecia, siadaj, bo... Nie no, słuchajcie. Ten widok
Zapiera
zapiera. Naprawdę coś niesamowitego. To jak idealnie widać tę katedrę. Amazing.
I słuchajcie, to jest darmowe. My tutaj jesteśmy na tych właśnie pięknych takich ogrodach. Tam są takie słodkie kaczuszki malutkie. I to jest za darmo, słuchajcie. To jest za darmo. I, ale, znaczy, za darmo, wiecie, no musielibyśmy zapłacić, żeby tu przyjechać, więc tak za darmo może nie. Ale pięknie, pięknie, aż normalnie nie wierzę, że tutaj jesteśmy. I od razu wam mówię, Bolonia może się schować. Wiecie co, nawet jak nie pojedziecie do, Bolo- do Bolonii, to nic nie stracicie. Dosłownie. Jedynie jako miejsce może wypadowe, takie bazowe, bo, bo są dobre połączenia po prostu z Bolonii. Ale tutaj to musicie przyjechać. Zdecydowanie. Tu się można dosłownie zakochać w tym widoku, bo jest niesamowity. Tu mamy widok z drugiej strony. O Jezu! O Jezu! Gaj oliwny i iryski, lilie, czy jak to tam się zwie. O mon Dieu, nie. Rzeka Arno, nie wiem, czy już mówiłam, ale tu jest widok. Ja pindole. Cudno. Jesteśmy na punkcie widokowym i główny widok jest tam, ale tutaj jesteśmy w, rojo-, w, rejo-, w rejonie Tuska-, Toskanii, więc naprawdę jest, jest pięknie, słuchajcie, cudownie. Tu na dole są ogródki. O, jest gaj oliwny, są, jest lawenda, widzę, te irysy, lilie, róże, tu już wszystko kwitnie, tu już jest, wiecie, pełen rozkwitnie. U nas dopiero będzie, a tu już <sighs> niesamowite. Bazylika Santa Cro-, Croce, Croce, Croce di Firenze. Coś takiego. No bo wracałyś, wracamy już z tego punktu widokowego i po prostu skręciłyśmy w most szybciej. No bo tam na tym moście Złotników to wiecie, jest pełno ludzi. No i proszę bardzo, trafiłyśmy tutaj bardzo ciekawą, ciekawe, przepraszam, miejsce.
A tutaj jest... E, mamy tutaj e, wieżyczkę. I to nie jest ta wieżyczka, co my żeśmy ją przy niej właśnie byli?
Tak.
Były? Tam gdzie ten Neptun?
Tak.
Jak to się nazywało?
Co?
Palazzo di... Kurde. Santo. Boże święty. Signora. Della Signora. O, Della, Della Signora.
Okazuje się, że ta świątynia Santa Croce to jest najważniejsza świątynia franciszkańska we Włoszech.
No nasz niestety jest opóźniony tutaj według tablicy o piętnaście minut, ale tu są o siedemdziesiąt minut, więc mam nadzieję, że nie będzie takiego opóźnienia. Siedzimy już w pociągu, ale jeszcze nie ruszyliśmy ze stacji. Mam nadzieję, że ruszymy. Także żegnamy się z Florencją i widzimy się ponownie w Bolonii. A jutro przystanek Roma.